Witajcie.
Cześć.
Jak ci idzie?
E, kurczaka już mam w piekarniku. E, teraz robię ciasto, e, które jest dla mnie największą zagadką, bo nie do końca pamiętam proporcje.
Dlaczego?
Znaczy na oko, robię na oko.
To zapytaj szefa o proporcji.
E, ile tego mleka skondensowanego tam było, szefie?
Powinnaś użyć mniej więcej tyle samo mleka skondensowanego i kokosowego.
More or less equal parts evaporated milk and
A, okej. Thank you.
Już wiesz.
Jest, już, już wiem, już wiem, dobra. No i fajny szef, tak.
Jak to szef? Fajny, no? Tak?
No, trzy gwiazdki to trochę tak mi onieśmiela. To jest takie dwubiegunowe dla mnie, bo z jednej strony jest to bardzo, bardzo stresujące, a z drugiej strony naprawdę jestem taka podekscytowana, że taka osoba, człowiek z takim doświadczeniem może nam coś tam udzielić wskazówek i ocenić nasze danie, nasze gotowanie.
Krystian.
Witam.
Cześć.
Wyglądasz na zdenerwowanego.
Yes, I'm nervous.
Tak, bo jestem.
Dlaczego?
E, Z tego względu, że nie pamiętam przepisu, nie pamiętam e, proporcji.
Ja też nie pamiętam. Ja też nie.
Próbuję wykminić. Właśnie robię ciasto i w tej chwili widzę, że jest zbyt gęste.
very thick.
Very thick,
Bardzo gęste.
Tak,
yes.
Yes.
za gęste.
Miałem zbyt gęste ciasto, a zabrakło mi już mleka. Potrzebowałem tego mleka, nie wiedziałem, skąd je zdobyć.
Chciałbym się pochwalić, że dzisiaj mam urodziny.
Happy birthday, wszystkiego dobrego.
Dziś są moje
Today is my birthday.
I wish I could have given you as a gift an easier dish to
urodziny. Szkoda, że w ramach prezentu nie mogłem dać ci łatwiejszego dania do zrobienia.
Oh, <laughs> thank you.
Or maybe some, maybe for
Dziękuję.
A może z okazji urodzin mógłbyś przynieść mu mleko
his birthday you can bring him some cocoa milk.
coconut milk.
kokosowe?
I'm gonna. Uh, you're gonna get coconut milk for your birthday.
Dobra, dostaniesz je ode mnie na urodziny.
Dziękuję. Dzięki. Dzisiaj jest dzień moich urodzin. E, Jednocześnie urodziny ma mój brat e, i mój wujek, także we trójkę obchodzimy e, urodziny.
Sto lat.
Dziękuję. Thank you very much.
Happy birthday.
Wszystkiego dobrego, tylko tego nie pij, to jest do ciasta.
Okay. Don't that's don't not to drink. That's for the cake.
Yes, this is for the cake.
For the cake.
Powodzenia!
Okay. Good luck.
W prezencie urodzinowym dostałem od szefa mleko kokosowe. Przydało mi się to mleko kokosowe.